Dzień dobry kochani, witam się z wami, mamy godzinę 11. Słuchajcie, ja dzisiaj wyglądam tak jak wyglądam, ale dzisiaj mamy luźny dzień, będziemy się wspólnie pakować na trzydniowy wyjazd do Warszawy. Za niedługo jadę do sklepu, kupię sobie parę rzeczy, między innymi sobie kupić mgiełkę, piżamę i jeszcze kilka innych poszczególnych rzeczy, ale to oczywiście wszystko Wam pokażę, jak już wrócimy. Ja sobie tutaj teraz tak sprzątam w swoim pokoju, planuję co nieco, wyciągam co niektóre rzeczy, które chcę brać, bo mimo że jest to trzydniowy wyjazd, to naprawdę biorę sporo, biorę też sporo ubrań, sporo outfitów, ale to wszystko zobaczycie w dalszej części filmu. Zaczniemy się pakować pewnie gdzieś około godziny 15, coś tego typu, zobaczymy jak będzie. Dokładnie tak, kochani, tak jak widzicie, rozpoczynamy pakowanie walizki do Warszawy. Jestem przeszczęśliwa, bo właśnie tym filmem rozpoczynamy tak naprawdę sezon na nagrywanie pakowania walizek. Takich filmików w tym roku możecie się spodziewać na pewno 3. To jest pierwszy i będą jeszcze dwa, więc mam nadzieję, że oczywiście wszystkie będziecie oglądać. Pakuję się w moją walizkę, którą dostałam w sumie... To była moja w ogóle pierwsza współpraca, to jest cudowna rzecz. Jest to, słuchajcie, walizka od Solier, bardzo ją lubię, jest prześliczna. Jeszcze mam nawet, słuchajcie, z Turcji ten taki papierek. Nie wiem, jak to nazwać. Jeszcze póki co nie mam wszystkich ubrań wyprasowanych, ale jak to ogarnę, to wtedy będziemy się tak finalnie pakować. Teraz przejdziemy do kosmetyków i ogólnie pokażę Wam wszystkie inne rzeczy również, które biorę. Ale jestem bardzo podekscytowana, mimo że jedziemy tam na 3 dni. Tak, 3 dni, taka walizka, nie ma co komentować. Postaram się zapakować w pół, może ktoś się do mnie dopakuje później. No ale i tak jestem mega podekscytowana, bo bardzo dawno nigdzie nie byłam. Ostatni raz na jakąś nockę to byłam, słuchajcie, w Turcji. Turcja była w sierpniu, mamy maj. Czerwiec prawie, także ja jestem mega podjarana i cieszę się bardzo. Przyznam się Wam szczerze, że naprawdę w całym moim pokoju jest olbrzymi bałagan. Tutaj są wszystkie rzeczy na wyjazd, tam też jest wszystko porozwalane, tutaj są jakieś ubrania. No generalnie jest tego multum. Teraz bierzemy się za pakowanie kosmetyczki, ubrania już te, które chciałam, wyprasowałam. Ogólnie no moja cera dzisiaj niestety nie ceruje, nie wiem czemu. Zawsze przed ważniejszymi wyjazdami tak jest. Ale dobra, mamy jeszcze dzień dzisiejszy, coś się poprawi, się zrobi maseczkę i ogólnie jutro się zrobi, pojutrze i po pojutrze ładniejszy makijaż i od razu czuję, jak będzie jakoś tak ładniej wyglądać. Już sobie ładuję moje sprzęty, oczywiście iPada z Rysikiem, Rysik też tam już jest naładowany. Biorę też AirPodsy, które mają już naprawdę strasznie brudne opakowanie. Muszę sobie zamówić nowe, najlepiej właśnie pod kolor tej ślicznej obudowy.
Teraz bierzemy się za pakowanie kosmetyczki. Pierwszą rzecz, którą będziemy pakować, to właśnie będą kosmetyki. Ja mam taki zestaw właśnie organizerów do walizki. Za chwilę ja Wam go pokażę. A dokupiłam sobie jeszcze jakiś czas temu, w sumie nawet wcześniej od tych organizerów, kupiłam sobie taką fajną, rozkładaną kosmetyczkę i teraz właśnie nie wiem, czy kosmetyki do makijażu i kosmetyki do pielęgnacji ciała i twarzy połączymy sobie razem z tymi. Wolałabym, żeby to było oddzielne, ale jeszcze nie kupiłam sobie żadnej takiej fajniejszej kosmetyczki właśnie na makijaż, więc nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Ogólnie chciałabym bardzo zminimalizować wszystko to, co biorę. Mam tutaj gdzieś porobione fotki, bo już jakiś czas temu tak się wstępnie pakowałam. W sumie to robiłam to jakieś miesiąc temu, jak nie dłużej, bo po prostu jakoś tak nie mogłam się doczekać i chciałam coś zrobić, a mi się nudziło. Więc postaram się to teraz znaleźć i zobaczymy, jak sobie to wtedy rozplanowałam. Zrobiłam taką fotę i tutaj mamy właśnie wymieszane. Tutaj są kosmetyki do makijażu i tutaj też są kosmetyki do makijażu. Więc to jest dobry pomysł, ale chyba tak nie zrobimy. Tutaj mam też w ogóle zdjęcie wszystkich kosmetyków, które biorę i zdjęcie również całego skincare, które chciałam wziąć. Mi się wydaje, że też powiedzmy wezmę podobne rzeczy. To robiłam 3 maja, no czyli dokładnie prawie miesiąc temu. Mam też układ moich ubrań. Ja po prostu mam bzika na punkcie takich rzeczy. Mam porobione zdjęcia outfitów, które biorę. Kocham to robić, serio. Więc ja się nie mogę doczekać swoją drogą i mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będzie fajna pogoda, bo boję się, że będzie tutaj deszcz. Odpukać. Ale jeszcze muszę wam się pochwalić, bo zrobiłam sobie nowe paznokcie, takiego Frencha. Już miałam raz Frencha, takiego identycznego prawie, tylko że miałam wtedy znacznie dłuższe paznokcie. Najpierw sobie wybierzemy te kosmetyki, dopiero później będziemy jakoś tak mądrze organizować i jeszcze później Wam pokażę, co kupiłam. Na pewno biorę sobie tą taką esencję od Paeza, ja ją bardzo lubię, mam ją w sumie tak gdzieś do połowy i po prostu chciałabym sobie z niej wciąż korzystać. Na pewno biorę również mój SPF-ik, akurat teraz wezmę sobie taki od Holiki Holiki i na pewno chcę też wziąć jakiś taki mocno nawilżający krem na noc i albo mogę wziąć właśnie ten od Cetaphilu, albo mogę sobie wziąć ten z Yorkaya. I Yorkaya ma ładniejsze opakowanie i fajnie by wyglądała jakaś estetyczna fotka, bo ten hotel jest taki w miarę estetyczny, nie tak jak ten, w którym będę za jakiś czas, ale też jest bardzo ładny i też się właśnie zastanawiam, jaki wziąć. Na pewno biorę taki mały płyn do demakijażu, ja go kupiłam już jakiś czas temu, w sumie to jest... Nie powinien być już stosowany, bo był on otworzony, a tylko 6 miesięcy może być. Zaufajmy, niech będzie, że nic się nie stanie oczywiście. Biorę na pewno dezodorant, również biorę oczywiście żel Got to Be do włosów, jak i słuchajcie, również właśnie do brwi. Oraz mimo, że oczywiście w hotelu zawsze są jakieś żele do mycia, on też hotel jest w miarę fajny, Ale i tak stwierdziłam, że będąc ostatnio w Rossmannie on kosztował 2 zł, więc to naprawdę różnicy nam nie zrobi. A zawsze wolę mieć też coś swojego. Wezmę sobie jeszcze taki mały, mikroskopijny kremik pod oczy, bo ostatnio coś mi się stało i mam mega podrażnione tutaj górną powiekę, więc to weźmiemy. I na pewno jeszcze muszę wziąć sobie moją maść, ale ona jest w lodówce, ona jest taka, wiecie, przepisana stricte przez dermatologa i wydaje mi się, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o taką pielęgnację. Ja tutaj nie patrzę się na Was, ale patrzę się na to wszystko, co się tutaj u mnie znajduje. Na pewno bym chciała też wziąć jakiś balsam, bo ja nie zasnę bez nabalsamowanego ciała. Ale jaki? Bo ja stosuję najczęściej takie, to już jest moje trzecie opakowanie, kocham te balsamy, serio, one przepięknie pachną i też są wydajne, tanie, jest ok, stosuję je codziennie. Ale też ostatnio kupiłam sobie taki balsamik i on jest w sumie, żeby tak podtrzymać po prostu opaleniznę i też aktywuje ją, ale wydaje mi się, że muszę przemyśleć, który wziąć. Właśnie ja nie lubię tego, bo strasznie mi to wszystko ogranicza i nie mam tych takich buteleczek, do których mogłabym to poprzelewać. No przynajmniej mi się tak wydaje, bo ja mam wrażenie, że to wszystko powyrzucałam, bo wszystko było brudne, a ja nie potrafię tego domyć. No dobrze, ale przejdźmy teraz do takiego naprawdę szybciutkiego haulu zakupowego. Kupiłam moją ukochaną mgiełkę, ogólnie bardzo lubię mgiełki właśnie z tej firmy. Jest to już moje drugie opakowanie, ona mi się skończyła i naprawdę bardzo ubolewałam, że nie była ona na promocji. Jak była, to jakoś mi się nie udawało jej kupić, więc w końcu mam tą mgiełkę. To jest Twilight Kiss i ona jest taką kwintesencją po prostu wanilii. To jest taki zamiennik trochę Bare Vanilla właśnie od Victoria's Secret i najprawdopodobniej w Warszawie sobie kupię tutaj właśnie tą mgiełkę od Victoria's Secret, ale zobaczymy, czy jeszcze będę miała tam po drodze, bo rzeczywiście hotel mamy praktycznie naprzeciwko Złotych Tarasów, ale zobaczymy, czy będziemy mieli tam po drodze. Kupiłam sobie jakieś takie pierwsze, lepsze, randomowe klapki, japonki, ogólnie do chodzenia bardziej w sumie nie tyle co po pokoju, ale po pokoju tutaj, bo biorę na pewno te moje klapki, które mam aktualnie, ale chciałabym po prostu mieć coś takiego. Nie wiem, czy je wezmę, ale zajmują tak mało, że w sumie czemu by ich nie brać. I one akurat kosztowały 6 zł, także to jest naprawdę nic. I jeszcze kupiłam sobie piżamkę, w ogóle niebieska. Sama jestem w szoku, ale niebieska była ładniejsza od różowej. Takie spodeneczki, one są bardzo w ogóle, mam wrażenie, urocze i strasznie też modne ostatnio. I do tego taka zwykła koszulka.
Darowałam wam takiego dokładnego pakowania tego, co biorę do makijażu, teraz na szybko wam pokażę. W ogóle ostatnio jakiś czas temu sobie kupiłam tą bazę, jest przegenialna, więc ją na pewno biorę. Wezmę sobie jeszcze w razie czego taki lekki fluid z SPF-em, róż do konturowania, bronzer do konturowania, rozświetlacz na mokro, korektor, paletkę. Słuchajcie, pokażę wam ją ciężko jedną ręką. Taką paletkę sobie wzięłam z ciepłymi odcieniami. Biorę sobie dwa pudry, taki z Paese i taki z Faceboom. Biorę oczywiście takie delikatne rzęski, w jednych jadę, więc te biorę tak w razie czego. Biorę oczywiście tusz do rzęs, biorę taki, pokażę wam na szybko, tu, nie tusz, jak to się nazywa, taki cień w sztyfcie, o. Teraz widzicie, ma bardzo ładne drobinki, jest właśnie taki łatwy bardzo w użyciu, więc bardzo lubię się nim tak na szybko malnąć, że tak powiem. Biorę oczywiście kredkę do brwi, ale tylko po to, aby mieć tą spiralkę do brwi, jeżeli chodzi o żel, bo ja tylko brwi robię na żel. Jeszcze sobie zrobię teraz wieczorem hybrydę, więc będę miała, nie hybrydę, co ja gadam, hennę, więc będę miała mocne te po prostu brwi. Jeżeli chodzi o produkty do ust, no to biorę na pewno ten błyszczyk, biorę, słuchajcie, tą konturówkę Halo Ostrość. Biorę też dwie takie pomadki, znam, one troszeczkę się różnią kolorem, ta jest moja ulubiona, z tą trochę nie trafiłam, ale wezmę sobie dwie, by ta mi się ewentualnie skończyła. No i to wszystko, jeżeli chodzi o mój makijaż, jest ładnie, różowo, estetycznie, super, po prostu będę się malować z widokiem na chyba Pałac Kultury, zobaczymy, jaki pokój nam się trafi. No ale tak ślicznie jest tutaj różowo, tutaj tak bardziej beżowo i trochę bardziej messy, ale rzeczywiście tutaj mamy pinki, a tutaj mamy takie brązy. Super, pięknie. Tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze kosmetyki do pielęgnacji, więc też Wam je pokażę. Tak się prezentuje ta kosmetyczka, ona już nie jest estetyczna, bo wszystkie te kosmetyki mają różne kolory. Tutaj u góry dam sobie jakieś akcesoria, gumki do włosów, spineczki takie sobie dam. Tutaj jeszcze z dwie sztuki i teraz mamy tutaj jakiś olejek do włosów, krem pod oczy i ewentualnie jeszcze w razie czego wezmę sobie właśnie ten żel, mimo że tam na 100% będzie pewnie wszystko. No i tutaj mamy tak to wygląda mniej więcej. Wzięłam sobie taki lek, no i te wszystkie rzeczy, które Wam wcześniej tutaj pokazywałam. Wzięłam jeszcze ten balsam, taki cieniutki, zobaczymy, czy go będę finalnie brać, ale póki co się mieści, więc może akurat sobie go weźmiemy. Wolałabym wziąć sobie taki, który mam właśnie z Nivei, bo on najlepiej nawilża i moje ciało po nim jest po prostu tak mięciutkie i aksamitne, ale nie mam miejsca na niego, więc zobaczymy. Może akurat jakoś go luzem włożę, ale boję się, że mi wybuchnie w środku.
Jeszcze sobie wczoraj też mam pędzle, ale one jeszcze są troszeczkę mokre i też ich nie będę chować, bo jeszcze jutro, wiadomo, będę się nimi musiała pomalować. Do torby swojej, powiedzmy takiej podręcznej do samochodu biorę mgiełkę i dezodorant, bo my wyjeżdżamy gdzieś około godziny 7 rano, 7, 8 i pierwsze co mamy już cały po prostu dzień zaplanowany. Nie będę Wam zdradzać, co będziemy robić, bo to będzie akurat na vlogu, wszystko planowałam ja, odpowiedzialność jest na mnie, więc trochę się stresuję mimo wszystko, ale będzie dobrze, wiem, że będzie przepięknie. Manifestujemy cudowną pogodę, bo w Polsce bywa różnie, ale odpukać, żeby padało. No i co? Tak to będzie się wszystko prezentować. Tak teraz jeszcze sobie patrzę, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, ja totalnie jakoś zapomniałam o tym wyjeździe. Tyle co zapomniałam, ale cały czas miałam wrażenie, że on jeszcze, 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 a on jest już. I ja już muszę się pakować. Więc tu mamy ten mały problem. O, już wiem, czego bym zapomniała. Zapomniałabym kleju do rzęsek, więc lecę tam go dopakować. Mam takie malutkie. Na pewno jeszcze sobie wezmę jakiś jeden, bo ja bym go w razie czego zgubiła, ale muszę go spakować, więc na waszych oczach idę i dopakowuję najprawdopodobniej jedną z ostatnich już rzeczy do makijażu. Nagrałam sobie takiego szybkiego TikToka właśnie z pakowaniem. Za chwilę Wam pokażę dokładniej, co biorę, ale między innymi biorę właśnie takie trzy topy idealnie pod kolor tych spodni. Spodnie takie beżowe lniane, białe lniane i czarne lniane. I tak jak wcześniej wspomniałam, w tych samych odcieniach biorę również topy. Bardzo dużo czasu minęło, ale ja już sobie wszystko mniej więcej dopakowałam. Mamy tą taką walizeczkę, tak jak Wam wcześniej mówiłam, więcej rozgadywać się nie będę. Rozpoczynamy pakowanie na 3 dni. Tak w ten sposób będzie się prezentować finalny kadr. Najpierw rozpoczynamy oczywiście od pakowania spodni. Spodnie spakujemy chyba w ten organizer. Tak, w ten organizer spakujemy spodnie. Pierwszą parą spodni, którą biorę, są przede wszystkim te spodnie jeansowe. Ja zbytnio z nimi nie mam pomysłu na outfit i nawet nie planowałam ich brać, ale stwierdziłam, że w sumie skoro nie mam żadnych ograniczeń co do bagażu, no bo wyjadę sam wiadomo samochodem, to stwierdziłam, że sobie je wezmę, na pewno mi się nie przydadzą, ale wiecie, ewentualnie zawsze można wziąć, czemu nie? Bardzo dawno w ogóle nie pakowałam się właśnie na żaden wyjazd i aż nie mogę się doczekać. Bardzo lubię to zawsze robić, zawsze mnie to bardzo ekscytuje. Dzisiaj jakoś tak zbytnio nie miałam ochoty to robić, ale serio już się jednak cieszę. Tak, same spodnie już <laughs> zajmują mi, słuchajcie, połowę tej walizki. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale jakoś to tak po prostu wygląda u mnie. Biorę teraz taki organizer również przejrzysty i tutaj wrzucimy resztę, czyli topy. Biorę jeszcze taką jedną, powiedzmy, oversize koszulkę, nie do końca oversize, ale Taką większą, nie przylegającą do ciała. No i lecimy teraz z topami. Oczywiście biały. Ja w ogóle wszystkie te topy, które biorę, są z takiego materiału trochę a la Skims. Bardzo kocham ten materiał i naprawdę to są najlepsze topy na lato. I mimo że ten materiał jest sztuczny, to jakoś najmniej się w nich właśnie pocę. Biorę również oczywiście biały. Najprawdopodobniej jutro sobie założę ten beżowy. Ale to tak jak mówię, no to wszystko sobie jeszcze uzgodnię później. I czarny również mam taki sam. W ogóle biorę trzy takie same, ale strasznie je lubię. Nie wiem czemu akurat tak bardzo sobie je przypodobałam do gustu, ale bardzo one są fajne, jakoś tak łatwo jest mi tworzyć z nimi różne fajne stylizacje. Do tego jeszcze biorę dwa inne topy. Taki top z odkrytymi plecami, właśnie komplet do tej spódnicy ołówkowej. I taki, który mam aktualnie na sobie, bardzo podobny, bez ramionczek, taki zwykły, najzwyklejszy. Tak jak widzicie, tak jakoś wyszło, że mam połowę tak naprawdę tych topów jeszcze wolnych, więc w sumie okazało się, że jednak tak dużo rzeczy nie wzięłam. Pakuję sobie teraz tą piżamkę i w sumie wezmę ją właśnie również do tych topów wsadzę tak z boku. Ej, szczerze mówiąc, spodziewałam się, że w ogóle się jakoś tak za bardzo nie pomieszczę w tym wszystkim, a tu widzę, że jednak aż takiej dużej tragedii nie ma, jak obstawiałam, że będzie. O, no i spoko, wciąż to nie jest jakoś wypchane za bardzo, ale już jest tak bardziej ułożone i nie będzie mi to wszystko latać, przynajmniej mam taką nadzieję. No i teraz tak, z takich drobiazgów tutaj mam sobie wsadzoną bieliznę, ją wsadzę tutaj tak z boku, żeby dopełnić tą taką przestrzeń wolną. Tutaj również w tej kosmetyczce mam jakieś tam wszelkie środki higieniczne. Tak jak Wam pokazywałam, mam takie japonki i na pewno biorę też te buty, te klapki, które mam aktualnie na sobie, plus dwie pary innych butów, więc te japonki też mi się wydaje wsadzę, o, tutaj tak jak te wszystkie inne kosmetyczki i bieliznę. Biorę dwie pary butów, kampusy i forumy, jasne, jestem naprawdę największą fanką Adidasów. Te adidaski sobie akurat wsadzę do właśnie walizki, tylko muszę znaleźć jeszcze jakieś woreczki. Wzięłam sobie takie przeźroczyste, ale one spokojnie zostaną później wykorzystane. Wezmę je na brudne ubrania. W środek najprawdopodobniej wrzucam sobie taki woreczek i w tym woreczku, słuchajcie, jest moja cała, nie cała, bo jeszcze większość rzeczy się ładuje, kable, elektronika, baterie dodatkowe do aparatu. Tutaj też gdzieś za chwilę wrzucę jakiś statywik. Gdzieś tutaj z boku wsadzę ten statyw, no ale ogólnie tutaj sobie to wpycham. I tak mi się wydaje, że w ogóle większość rzeczy jest, ale jednak nie. Teraz sobie uświadomiłam, że potrzebuję jeszcze zmieścić gdzieś kosmetyczkę, więc chyba te buty jednak stąd wyjdą, pójdą na drugą stronę.
A kosmetyczka pójdzie do przodu. A bardziej w sumie kosmetyczki. Pierwsza tutaj z produktami właśnie do skincare wlatuje tutaj perfekcyjnie. A drugą mam taką i to jest kosmetyczka z makijażem. Tylko ja jakoś tak się boję, bo ona strasznie lata. Ale dobra, wsadzamy ją tutaj. Mam nadzieję, że nic się z tymi rzeczami nie stanie. Jedyne co to właśnie boję się o tą paletkę, bo ona jest do konturowania na sucho. Ale jakoś sobie ją może zabezpieczę. Zobaczymy, coś wykombinujemy jeszcze. I teraz tutaj sobie wsadzę ten woreczek. O, i perfekcyjnie. Jest ładnie, jest beżowo, pięknie. Kocham takie kolory. No i teraz do butów. To tak, ogólnie to... Czy ja to wsadziłam dobrze? Tak, wsadziłam to dobrze, bo to są moje rzeczy, ja sobie będę mogła to fajnie zamknąć, bo mam te organizery. I tutaj jeszcze mam drugą część tej walizki i tam sobie wsadzę buciki i w sumie to chyba wszystko z tych rzeczy, które chciałabym wziąć. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo jeszcze mam taki mały organizer na biżuterię, ale to się zmieści tutaj tak naprawdę. Za chwilę po niego pójdę i wam go pokażę dokładniej. Tak się, słuchajcie, prezentuje ten organizer. Tutaj w środku sobie wziąłem jakąś tam biżuterię. To jest biżuteria głównie od Hey Happiness właśnie. Ta akurat nie, i widzicie, co się stało już z tym, powiedzmy, złotem. Organizer, czy tam to coś, po prostu ten pojemniczek jest również właśnie z tego sklepu. Za jakiś czas też będę miała dla was kodzik rabatowy, więc pewnie na TikToku będziecie mogli go na spokojnie zobaczyć. Walizka jest już spakowana i teraz pokażę wam, co biorę do mojego tote baga. Przede wszystkim biorę iPada, biorę słuchawki, wezmę sobie też najprawdopodobniej klawiaturę do iPada. Biorę jakieś leki przeciwbólowe, bo akurat dzisiaj dostałam okres i za chwilę po prostu mnie to wykończy nerwowo, bo strasznie jest mi przykro i po prostu cały mój dzień dzisiaj jest zepsuty, bo naprawdę, no, nie jestem z tego powodu zadowolona. Mam tutaj dezodorant, mam mgiełkę. Serio, ja się za chwilę po prostu popłaczę. Ale dobra, staram się tym nie przejmować, słuchajcie. Mam statyw, mam portfel, jakiś notatnik, sobie poplanuję content, wezmę jakąś gumkę, szczotkę do włosów, okulary przeciwsłoneczne i taki kabelek, który będzie się łączyć po prostu z kontaktami w naszym samochodzie. Także tak, kochani, dziękuję wam bardzo za to, że byliście ze mną w tym filmie. Ja się dzisiaj z wami spakowałam. Tak naprawdę humor mi się zepsuł strasznie, więc chyba nie chcę się z wami dzielić tą taką negatywną energią, nie chcę wam jej przekazywać, więc już po prostu się zamknę. Ale tak to wygląda, walizeczka jest tutaj za nami. Wyczekujcie też vloga, bo od razu tak naprawdę następny film, najprawdopodobniej który się pojawi po tym filmie, to będzie właśnie vlog z Warszawy.
Buziaki, zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama @pola_rudolf oraz również na TikToka, nazwa ta sama niezmiennie. Linki macie oczywiście w opisie. To wszystko. Buziaki dla Was, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że okres <laughs> będzie mi, że tak powiem, łaskawy. Pa, pa!